I promise to build a new world for us two, with you in the middle.
Snoop Dogg. Yeah, yeah, yeah. You know who's back up in this motherfucker. So blaze the weed up there. Blaze that shit up, nigga. Yeah. Stop Snoop.
Top dog, buy them all, nigga, burn this shit up. D P G C, my nigga, turn that shit up. C P T, L B C, yeah, we hooking back up. And when they bang this in the club, baby, you got to get up. Thug niggas, drug dealers, yeah, they giving it up. Low life, yo life, boy, we living it up. Taking chances while we dancing in the party for sure. Slip my hoe a forty-four when she got in the back door. Bitches looking at me strange, but you know I don't care. Step up in this motherfucker just to swing in my hair. Bitch, quit talking, quit walk if you down with the set. Take a bullet with some dick and take this dope on this jet. Out of town, put it down for the father of rap. And if your ass get cracked, bitch, shut your trap. Come back, get back, that's the part of success. If you believe in the S, you'll be relieving your stress.
It's the motherfucking D R E.
Doctor Dre, motherfucker.
You know I'm mobbing with the D O double G. Straight off the fucking streets of C P T. King up the beach, you ride to him in your fleet. Wood, Coupe de Ville, rolling on dubs. How you feel? Whoop-de-whoop, nigga, what? Dre and Snoop chronic out in the lack. With Doc in the back, sipping on yak. Yeah. Clip in the strap, dipping through hoods. Compton, Long Beach, Inglewood. South Central out to the west side. West side. It's California love, this California bug. Got a nigga gang of pub. I'm on one, I might bell up in the Century Club with my jeans on and my team strong. Get my drink on and my smoke on. Then go home with something to poke on. Locust on for the two triple O. Coming real, it's the next episode. Episode. Episode.
Hold up. Wait. For my niggas who be thinking we soft, we don't play. We gon' rock it till the wheels fall off. Hold up. Wait. For my niggas who be acting too bold, take a seat. Hope you're ready for the next episode. Hey. Smoke weed every day.
Między prawdą a kłamstwem jest klucz do odpowiedzi. Bez podpowiedzi być czy nie być, oto jest pytanie nad ranem, gdy wstajesz i witasz świt i pijesz kawę, by być między jednym a drugim, nie by w tym być. Lojalność i zdrady, coś jak słońce i deszcz i nie wiesz, czy jesteś poza tym, kiedy jesteś w niej. Uśmiech zmazuje smutek, smutek zmazuje uśmiech i już sam nie wiesz, której części witasz i w jakim punkcie życia. To weryfikuje wszystko, gdy koniec w końcu rozliczasz się z nim, uwalniając kilka bodźców. Rodzimy się i mamy skrzydła, by ruszyć w lot. Ci, co je stracili, ucinają je, nim postawimy krok. Sam nie wiem, co już widzę, czy to jasność, czy zmrok, czy żyję, czy jestem tylko widzem, bo śniłem o pierwszej lidze, a nagle w niej jestem i nie wiem, czy to sen na jawie, czy kilka marzeń we śnie. Między mną a tobą, między mną a sobą szukam więzi. Wciąż nieustannie i bez przerwy, lecz nerwy przez nie czuję się jak pies na uwięzi. I zamiast być w czymś jestem tylko pomiędzy mną a tobą, między mną a sobą szukam więzi. Wciąż nieustannie i bez przerwy, lecz nerwy przez nie czuję się jak pies na uwięzi. I zamiast być w czymś jestem tylko pomiędzy. Narodziny i śmierć, dwa końce, których żaden nie rozumie, bo start nas cieszy, a meta dołuje. A w życiu każdy chce być na mecie bez startu. Zamiana miejsc czy po prostu żądza fantów i hajsu, a może wydatków lub lansu za hajs rodziców do czasu, gdy żyją, można cieszyć się wszystkim, nie robiąc tu krzywdy sobie czy bliźnim. Niebo, niebo, jesteśmy zawistni tak w sobie, jak przede wszystkim, dlatego przeciw sobie i przeciw wszystkim. Kocham naturę, więc nie jarają mnie sztuczne cycki. Jeśli twoja wada to rozmiar, to sama się krzywdzisz. Miałeś chęć jebnąć wszystkim o ziemię, ale spójrz w górę, na pewno poczujesz podniebienie jego smak. Jak dawniej jego brak, jak dawniej nie ma fikcji, a prócz wyobrażeń wszystko dzieje się naprawdę. Między mną a tobą, między mną a sobą szukam więzi. Wciąż nieustannie i bez przerwy, lecz nerwy przez nie czuję się jak pies na uwięzi. I zamiast być w czymś jestem tylko pomiędzy mną a tobą, między mną a sobą szukam więzi. Wciąż nieustannie i bez przerwy, lecz nerwy przez nie czuję się jak pies na uwięzi. I zamiast być w czymś jestem tylko pomiędzy. Patrzę w oczy ojca, widzę w nich ból jeszcze. Wiem, że starsze oczy widziały już full nieszczęść. W głębi ducha każdy z nas jest czyimś dzieckiem, a klepsydry na drzewach zamieniają wdech na kilka westchnień. Chcę dawać sens na kartki, lecz życie jest bezsensem, bo biją się o sprawy nie warte tu naszych ziewnięć. Bicie matki nazywają swoim męstwem, a wypierdalanie dzieci do śmietników czym błędem? Mówić o człowieczeństwie w tym chorym społeczeństwie, a wszystko wokół mówi ci, że życie jest piękne. Dają papkę ludziom na okrętkę. Chyba brzydzę się ludźmi i zwymiotuję tym wstrętem. Życie daje lekcje, życie mówi je przez krycie. Lubisz, lecz nie każdy mówi, lecz się nie ulęknie się, tylko głupi jęknie, gdy to do niego wróci przez agresję, pewnie uklęknie i
It's so quiet And I feel so cold. This house no longer feels like home.
I'm not a fan of puppeteers, but I have a nagging fear someone else is pulling at the strings. Something terrible is going down through the entire town, wreaking anarchy and all it brings. I can't sit.